Na dzisiejszych warsztatach stworzymy nieszablonową bańkę. Do przygotowania naszej bombki potrzebna nam będzie połówka plastikowej bombki, klej na gorąco, kilka gałązek, brokat w sprayu, szyszka, mała bombka, nożyczki, troszkę wstążki i parę ozdób. Pierwszym krokiem będzie spryskanie brokatem w sprayu naszej bombki w środku. Odkładamy naszą bombkę na dwie minutki na bok. Gdy nasza bombka już przeschła, będziemy przyklejać nasze gałązki klejem na gorąco do spodu bombki. Gdy nasze gałązki są już przyklejone, bierzemy szyszkę, umieszczamy ją w dowolnym miejscu, które Państwu się najbardziej podoba i teraz przyklejamy właśnie ją. Gdy szyszka już jest przyklejona, zabieramy się za przyklejanie naszych ozdób. Gdy nasze ozdoby są już przyklejone, czeka nas ostatni krok, czyli przyczepienie wstążki i przyklejenie kokardki. I nasza bombka jest już gotowa.